Ale chodź, zrobimy coś, znaczy kurde.
No to...
Kurwa, to jest, to jest gorsze niż ta przegrana ostatnio w Hotcie, gdzie były maphaki, nie?
Kurwa mać, ja nie wierzę po prostu.
Ja pierdolę.
Song? Check. Schmitty?
Tam nie było maphaków i tu nie ma starych kurwa pomysłu totalnie.
Check. Players?
A się uparliście, żeby w to grać.
Uh, I'm just relieved that Nicole isn't playing up that stunt she pulled last week.
No właśnie, problem jest taki, że w to nie można często grać. No jak już gramy w to chyba drugi
No.
Let's get to it.
dzień z rzędu, to już...
Trochę jest
Po
Kurwa, czy trzeci.
przejebane.
pierwsze trzeba mieć kurwa koło siedmiu osób, żeby to miało ręce i nogi.
Time for round one. You get points based on the percentage of people who like your answer, and a bonus if you get more votes than your opponent.
Bo jest większe prawdopodobieństwo, że z siedmiu osób jedna znajdzie coś śmiesznego, tak?
Go!
A.
A kurwa nas jest czterech.
<laughs>
Um.
Fuck. Co to jest
Sorry.
Kurwa.
clippings, Flamey?
Jeszcze raz?
Clippings. Clippings. Clippings?
To są obcinacze do paznokci.
No.
Hmm.
Takie, takie, nie nożyczki, tylko takie... Co sobie tak klepiesz?
Okej. <laughs> Okay. O, dobra, to może być dobre.
Ja pierdolę. Mhm. Kurwa.
Co tu się stało w ogóle tutaj? Maila dostałem. Nieważne. Dobra. Czy ja to wygrałem? Czy ja to wygrałem?
Odpal humor haka, no trzeba będzie.
O, to No sorry, no.
<laughs>
Let's start this show. Our first prompt is something that should never be homemade.
Strasznie słabo. <laughs> Rzecz, która nie powinna być nigdy z własnoręcznie zrobiona.
Okay, everyone, vote for your favorite.
<laughs> Handjob. No w sumie bomba atomowa domowa. <laughs> O Jezus. Jestem głupi, jestem zryty.
Nie no, ale dom...
Handjob to jest takie życiowe.
No czy handjob to właśnie jest domowy? No kurwa. <laughs> Bomba atomowa, myślnik domowa.
<laughs>
<laughs> Kurwa. No i handjob wygra, serio?
Nie, dobrze, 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 że handjob wygrał. To jest takie prawdziwe.
No nie wytrzymam, kurwa.
Ale to coś, co nie powinno być.
Nexos, po
Znaczy powiem
Coming up next,
prostu nie jesteś śmieszny.
No nigdy, no handjoba
No
a good
nigdy...
wiem.
use for toenail
Aha.
No to handjob raczej jest domowy, tak?
clippings.
No czy idziesz kurwa do baru i poprosisz handjoba?
Spinacz do włosów.
Dobre, no rzecz, znaczy no, dobre użycie dla... Inne dobre użycie.
<laughs> Okej, to drugi jest kurwa dobry.
No ale to jest takie genialne wyrywanie czekasów z bohatej dupy.
Eee, wyrywanie czegoś z włochatej dupy. No kurwa, no lepsze niż... O Boże.
Stary. Don't fuck with me, bro.
Boże, Sleep jest jeszcze bardziej żałosny.
Ale no stary, no bo ja nie chcę mówić tylko o chujach, penisach w dupie, w
A.
Stary, ale to było dobre, no co
mordzie i
The
ty
gównie w dupie.
worst children's board game would be blank blank hippos.
chcesz, stary? Nawet że tam była kupa, to wiesz.
Vote on your devices.
Najgorsza nazwa dla gry planszowej dla dzieci to <laughs> Hippos. Rekt Isaac Hippos. Go fuck Hippos.
Rak.
Go fuck hippos.
Ja nie patrzę, kurwa. Ja nie patrzę, kurwa.
Jeżeli wygra... Ej, a czemu ci... Jeżeli wygra i...
Kurwa!
Prawie!
Prawie wygrałem z Izakiem, kurwa!
Dobrze.
Prawie, prawie, prawie ci się to udało.
Dobrze.
Chciałem już prawie wygrać, kurwa, Izak, Hippos.
And next is the worst invention that starts with spray on.
Poszli na hype, co za kolesie.
Najgorsza, najgorszy wynalazek, który zaczyna się z popsikaj na...
It's voting time.
Golden Rain, Analizer Sprayon. O Boże, nie głosuję.
A też nie. W ogóle z dupy, tak.
Co to za suchary, no co ten czat, to jest tak suche. Ja nie, ja nie, to koniec, koniec jest kurwa tej gry, bo ja nie...
Nie z zupy.
Koniec tej gry. Ja już nie chcę w to grać.
Ja wypaliłem się, kurwa, i to konkretnie. Wypaliłem wszystko, co miałem.
Ja nie wiem, czemu ja to...
Chodźcie, zagramy w coś innego.
No czekaj, no zakończymy już to, tak?
Znaczy tak, no zakończymy, ale...
Ktoś musiał wygrać, Flaming, no, ktoś musiał wygrać.
No wiem, wiem, wiem.
Tylko już musimy się zastanowić. No kurde, chłopaki.
That's round one.
Ja pierdolę, ale słabo.
Możemy znowu w Indianina zagrać, albo nie wiem, w coś innego.
Ale słabo.
Nie, w Indianina, kurwa, Flaming, mi się nie chce.
Dobra. Tak znowu wygram.
Round two time, and to make it interesting, I'm playing all the point values.
To jest chujowe, to jest dobre, tylko my jesteśmy chujowi.
You
Znaczy...
No.
heard me.
Polska wersja by się przy, przy okazji przydała taka.
No.
Aha, dobra. <laughs> Jakie durne.
Um, nie mam pomysłu kompletnie.
Dobra, to, to jest, to jest mądrze zrobione to, co zrobiłem. Jest okej.
Bowl of mac and cheese? Wow.
Co? Bowl of co?
Mac and cheese.
Stary, no.
Znaczy no miska z serem i z czym?
Półmisek z...
Mac... Fuck, nie pamiętam tego słowa. Dostałem zaćmienia mózgu. Czekaj.
Żało.
Nexos, nie męczcie tej gry, bo już jest słabe.
Żałosne.
Wiem, że już jest słabe, bo my kurwa jesteśmy słabi.
Żałosne.
Ale żałosne, żałosne kurwa.
Żałosne.
Koniec, wypaliliśmy się, koniec, to jest ostatni raz, kiedy my w to gramy.
First one. You know you're in for a bad taxi ride when blank.
Wiesz, że jesteś w złej... Yy, że na pewno będzie słaba
Okay, voting time. Pick your favorite.
droga taksówką, kiedy twój kierowca to sparaliżowany gorilla. <laughs> Z kierowcy cieknie ropa sucha. <laughs> Sparaliżowany gorilla.
Dzień dobry.
Ale to jest dobre, to jest dobre. O kurwa. To jest dobre. <laughs>
Dzień dobry, poproszę na Grunwaldzką.
I tylko tak, i taki dźwięk, i to ten taki rączek taki, kurwa.
Next up, the
O mój Boże.
Oh fuck.
name for a really cheap hotel.
Nazwa dla bardzo taniego hotelu. Azyl bez łóżek. Nie mamy, mamy łóżek lel.
Nie mamy łóżek, le. Azyl bez grosza, kurwa.
Ten lel, ten lel, ten lel był dobry.
O fuck, śmieszność nam wróciła, chłopaki. To jest azyl bez grosza.
Ten lel dobry.
Kurwa, azyl bez grosza, dobre.
Zagłosowałbym, nie mamy łóżek lel, ale z racji, że tam jest lel na końcu, to tam podwyższyło, no ale...
No.
No ten lel kurwa uratował cię, kurwa istnieje.
To jest azyl bez grosza.
Ten lel cię uratował, kurwa, naprawdę. O matko.
And next, make up a word that describes the sound of farting into a bowl of mac and cheese.
Azyl bez grosza. Wymyśl słowo, które by mogło opisać dźwięk pierdzenia w miskę maku.
Makaronu z serem, no.
Aha, no makaron z serem.
O, jest makanos.
Serowe w stronę, co tam było?
Okay, next one.
Serowe sranie.
The name of a canine comedy club with puppy stand-up comedians.
Nazwa dla psowego komedii klubu, gdzie...
Vote on your devices.
A, gdzie braliby udział psy i komedianci.
Poop stand up, kurde, poop stand up.
I Watch Dogs.
<laughs> What?
Poop stand up, niech będzie. Poop stand up, kurwa. O ja pierdolę, to było takie słabe.
No, no, Watch Dogsy były mądre, chłopie stary. To chodziło o psy.
Jakby nazwał je Watch Dogsy.
Round two is no more.
<laughs> Watch Dogs.
Let's see the damage.
To było mądre.
Jak wygląda tabela wstydu.
O kurwa.
Odwróć tabelę.
Dobra, ostatnia runda, mam nadzieję.
Lepex na czele.
O, w końcu.
Dobra, chodź, ostatnia runda
This is round three, the
O.
wstydu.
Ale jeszcze jedno, jeszcze jedno.
last lap.
To jest dobre.
One final chance to catch up. Point values are triple.
Nie,
The round of...
Everyone has the
faktycznie mówię wam, problem leży
Round of
same
w tym, że my za dużo w to
shame.
prompt this time.
gramy i tyle.
No.
Our prompt is, what your pancreas tests revealed.
Kurwa, co?
Co?
Stary.
<laughs>
Jaki test?
Jakiś tam test coś odkrył. Flame mi pomóż.
Kto to tłumaczy?
Flame mi pomóż.
Czekaj, czekaj. Nie wiem, co jest pankreas, ale zaraz ci powiem, co to jest.
Flame. Google Translate.
Test trzustki. Test trzustki.
To jest trzustki?
Pankreas jest trzustka? Trzustka.
A, czyli co, no to co, odkryły raka, <laughs> kurwa?
O matko.
Mam raka trzustki.
Dobra, to ktoś powie pytanie? Halo.
No, co wykrył twój test na badanie trzustki, no?
O Boże! Zrobimy Overwatcha ludzi, kurwa. O, wygraliśmy. Zajebiście.
Kurwa, nie nacisłem! No pojebało was!
All right, we're ready.
Dobrze.
A co napisałeś?
Apply your votes.
No stary, napisałem, że masz jest wiele, ale kurwa. Ebole. Kwas mózgu? Co kurwa? Kwas mózgu!
<laughs> No stary, to jest kwas mózgu.
Kwas mózgu. Kurwa, to powinno wygrać, bez jaj. To jest, to jest ściepka dobrych, śmiesznych, starych, kurwa, słów, które nie mają kompletnie sensu, ale są zabawne. Nie?
<laughs>
Mam kwas mózgu, stary, no.
Mam kwas mózgu, no stary.
For real. Kwas mózgu. Aż, stary, nie chciałem nic mówić, ale mam kwas mózgu, kurwa. O mój Boże.
Chyba przegrałem.
To to było spoko, po, po czterysta osób robiłem.
Na, na miejscu od razu przegrałem.
No i kto teraz odpadnie?
Ja, kurwa, wiedziałem, że ebole, kurwa, stary ebola, bo kurwa, bo ebola, stary,
Wszyscy lubią to.
Ebola Chan.
ebola, la, la, la. No wiadomo, że kurwa, gówno bola.
Ale gówno.
No, gówno wygrało. Kwas mózgu jak już to bym zaakceptował.
No kurwa, no kwas mózgu.
Zaakceptowałbym jeszcze kwas mózgu.
Ale i tak wyszło. Dobra, gramy w coś innego.
<clears throat> No.
Ja zaraz wracam.
That's it. Let's take a look at the final scores.
To panowie.
O kurwa. Będę drugi.
Easy, easy, easy zawsze wychodzi z inicjatywą. Easy, jak myślisz?
A nie.
Co mamy
To yy, ja z, z Nargim, z Nargim miałem grać dalej w tego, w Factorio.
Kurwa, jak ja byłem w tym śmieszny, to to masakra.
Więc ty z nami nie grasz. Co za koleś.
Ja nie wierzę.
Nexos. No chyba że macie jakąś ciekawą propozycję.
Ja, ja kurwa już chyba muszę odpocząć, bo mam raka głowy.